Witam bardzo serdecznie na Runie Dnia na kanale MiMeRuna dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kochani, w piątek. Dziś y, dla nas runa Thurisaz, numerologiczna trójeczka, tak? Trzecia runa w Futharku. Kochani, Thurisaz y, jest to silnie ochronna runa, która y, mówi o tym, żeby stawiać opór przeciwnościom. Znajdziesz w sobie taką wewnętrzną siłę i bądź wierny tej swojej naturze, bo będziesz stawiał opór przeciwnościom, które na twojej drodze staną. Będziesz miał dzisiaj taką wewnętrzną siłę. Będziesz waleczny, będziesz uparty, będziesz szedł po swoje. Będzie cię bardzo pchało, tak? Będziesz miał taką moc sprawczą. Runa tu przestrzega, żebyś nie działał impulsywnie, bo będzie bardzo, bardzo cię pchało do przodu, ale wykorzystaj należycie tę energię, bo jeżeli będziesz z takim impetem po trupach do celu, to będzie powodowało konflikty. Pamiętaj, to jest super energia, ale trzeba uważać, tak? Bo równowaga we wszystkim jest potrzebna i zawsze ważny jest też drugi człowiek i osiągaj korzyści, oczywiście, ale nie kosztem innych osób. Moc zawarta w, w runie Thurisaz, stosowana we właściwy sposób, kochana, kochany, może ochraniać, prowadzić do korzystnej zmiany, do regeneracji. A więc warto, warto skorzystać, tylko tak jak powiedziałam, z umiarem. Kochani, twój ruch, twój ruch, działaj, <laughs> będzie cię pchało, ale uważaj. Runa też mówi o olbrzymim właśnie, no, o przezwyciężeniu wszelkich przeszkód, trudności. Ta wewnętrzna siła będzie dawała ci taką ochronę, moc, że uda ci się nawet jakieś trudniejsze sytuacje załagodzić. Możesz dziś spodziewać się miłości, życzliwości. Mogą powrócić dzisiaj takie przykre wspomnienia, które będą cię ranić. No to jakby tu runa podpowiada, porozmyślaj, zastanów się, jakiej sfery to dotyczy. No ale jakby, żebyś, tutaj mówi też runa o tym, żebyś pamiętał, jaką jesteś osobą, co sobą reprezentujesz, co wnosisz do świata swoim postępowaniem, że jesteś naprawdę bardzo wartościowym człowiekiem, niezależnie od tego, co ktoś powie, czy, czy, czy wrócą jakieś wspomnienia z zaszłości, to pamiętaj, że, że jesteś olbrzymem, masz wewnętrzną siłę i że, i że rozkwitasz dzięki tej swojej wewnętrznej sile, tak? Bo masz ochronę i, i Po prostu wykorzystaj tą energię do tego, żeby zrealizować swoje cele i działania. Pamiętaj, bez szkody dla drugiego człowieka, bo równowaga jest potrzebna. Ale działaj, bądź uparty, idź po swoje. <laughs> Będziesz miał dziś moc sprawczą. I sprawdzimy sobie przesłanie od jednorożców. Pióro. Ósemeczka. Ta karta to wiadomość od jednorożców, że są blisko ciebie. Czyli macie podwójną ochronę. Masz podwójną ochronę i runa Thurisaz jest ochronną runą. I jednorożce też dzisiaj będą chronić cię. Zwróć uwagę na znaki, na piórka. Liczba osiem ważna. Liczba trzy. Wszystkiego dobrego, kochani, przepięknego piątku. Yy, odpoczywajcie, ci co pracują, spokoju, <laughs> siły, dokończenia pewnych spraw. Dzisiaj piątek, żeby móc spokojnie rozpocząć weekend. Spotkań ze znajomymi. Dzisiaj dobry dzień, dobra energia na spotkania, spędzenie czasu w rodzinnym też gronie. Także wszystkiego dobrego, kochani. MiMeRuna.